Siema, ja jestem CreXi. W dzisiejszym odcinku, no, zobaczymy sobie dzisiejszy sklep. Jest dokładnie druga sześć w nocy. No, a więc tutaj możemy sobie zobaczyć sklep. Oczywiście mamy jakieś zestawy, te, które są w sklepie. Mamy ładnego skinka, Wix, ona ma jeszcze plecak i no emotkę jakąś. No. Tutaj mamy ładny kilo. No ładny, dużo styli. I z tego to jest tyle. Mamy fajny zbiak do pieska, czy jak on tam ma. Malowanie i skinka. I to już się nam rzuca nowa emotka. E, tutaj mamy skinka, też ładny. Mę- męską odmianę tego skinka. No i tutaj mamy jeszcze malowanie. No i tyle. Mamy jeszcze Elmia, bardzo ładny skinek. Trzy style. Ognisty jest bardzo fajny. Ogólnie to przepraszam, że nagrywam na telefonie, ale... Dobra, czyli mamy emotkę. Momencik. Fajna emotka. No nawet. Mamy też emotkę skinka, bagietna do bojowniczka. Bardzo kozacki skinek. Jeden z najlepszych za osiemset. Tutaj mamy jeszcze emotkę, ale ona będzie ostatnia. No i mamy emotkę. Powolne oklaski. Bardzo fajna emoteczka, polecam. Ale tutaj włączę sobie emotkę najnowszą. Jest, oczywiście mamy zestaw ten, co wczoraj doszedł. O, Black Manta, Czarna Manta, okej. Czyli tak wygląda emotka ze sklepu. Bardzo fajna. Mi się akurat podoba. Naprawdę. Teraz załóżmy sobie tą emotkę, nie wiem. Tutaj możemy za to. Ogólnie to jest mała emotek tutaj. Jakieś powiadomienie. Dobra, załóżmy. Bardzo fajna emotka. E, e, tutaj macie moją stawkę. Słaba jest. Wiem. No. I tak wygląda sklep. A więc ja się z wami żegnam. Na razie.
Koks, ta tabletka to jest tik-tak, tik-tak, coś czy nie coś.